Afa gra.
A teraz o mojej rodzince.
Świat według Ludwiczka. Udział biorą January Brunow, Wojciech Paszkowski, Wojciech Machnicki, Piotr Adamczyk, Olga Bończyk, Jacek Braciak, Ewa Markowska i inni. Kijkarz na gorącym blaszanym dachu.
Jak większość mieścin w Stanach, nasze miasteczko dzieliło się na dwie części. Bogatą Cedrową Górkę i mniej bogatą Cedrową Górkę.
Gazu, Ludi, pedał!
Rzecz jasna, to była zasadnicza różnica, ale my mieliśmy to w nosie. Bogacze pławili się w luksusach,
Przestańcie.
a my w kranówie.
Ojejku.
Byłem zadowolony ze swego miejsca na ziemi.
7,50.
Aż do dnia, gdy odkryłem, że moi przyjaciele zajmują wyższy szczebel w drabinie społecznej.
Klakson? A po co ci klakson, skoro masz wielkie pucołowate policzki? Trąbnij mi!
Przykro mi, Ludi. Ja i tatuś nie znajdujemy pieniędzy na ulicy.
Moi koledzy mają nowe klaksony.
A gdyby dostali nowe kabriolety, też byś nam suszył głowę?
No, jasne.
Powiedział co wiedział.
Taki klaun nie musi prosić o klakson. I co, braciszku? Niedługo twoje urodzinki?
Tak, Ludi! Stuknie mi 5 lat! Przyjdziesz na balangę, prawda?
Pewnie. Wiesz co? Mam pomysł. Poprosisz starych o klakson rowerowy. A potem, braciszku, dasz go mnie.
To klawy pomysł, ale bez szans!
Szkoda, że nie jestem jedynakiem. Bez klaksonu, bez forsy. I to ma być piękne dzieciństwo?
Ludi, wiesz, przemyślałam całą tę sprawę wydatku na klakson.
Poważnie?
Trudno jeździć bez sygnału dźwiękowego, tak?
Absolutnie.
Pogadałam wczoraj wieczorem z tatusiem i doszliśmy do wniosku, że to ci się może przydać.
Z drogi idzie się.
Ludi, gdzie się podziewałeś?
Świat jest jak dżungla, Ludi. Bez klaksonu nie przetrwasz.
Mam tylko 35 centów, jestem goły, spłukany, kapujesz? Jestem bankrutem, bez kapitału oraz bez środków do życia. Urodziłem się pod złą gwiazdą.
Naprawdę, Ludi? Nie masz głupich 7 dolców?
Jesteś bystry.
Kłopoty finansowe? Ludi, bracie! Trzeba było przyjść z tym do mnie. Ze mną nigdy nie zginiesz. Mam znajomości.
Gula, kim ty jesteś? Ojcem chrzestnym?
Klub sportowy Szycha.
Cześć!
Siemasz, co tu robicie?
To mój kuzyn Marvin. Załatwi nam fuchę w klubie golfowym.
Spadaj, gula!
A pamiętasz ten list?
A? Zaraz. Miałem wtedy 10 lat.
<clears throat> Moja biedroneczko, twoje usta są słodkie jak syrop klonowy.
Dobra, dobra, załatwione, kurczę. Do końca życia muszę płacić za list miłosny do prezydentowej.
I co teraz, spryciarzu?
Przyjdą golfiarze, obejrzą nas, wybiorą i resztę dnia spędzimy na słoneczku, zgarniając napiwki.
Ej ty, obudź się!
Ja?
Nie, twój niewidzialny bliźniak.
Ale ja jestem jedynakiem!
Idziemy, szkoda czasu i atłasu.
Czy wszyscy golfiarze mają takie kiepskie poczucie humoru?
Nie jest aż tak źle. Warto trafić na gościa, którego zwą Jojo Pieniaczopulos.
Kto to jest?
Najlepszy golfiarz w klubie, a do tego straszny nerwus. Podobno kiedyś tak się wściekł na chłopca do noszenia kijów, że zakopał go żywcem w pułapce na 14. dołku.
Rety, a jak on wygląda, co?
To taki dryblas, zawsze nosi...
Czerwoną czapkę z daszkiem?
Tak, skąd o tym wiesz?
Mam intuicję.
Ene due fije żmije. Kto będzie nosił moje kije? A ponieważ jestem zły, to wypadasz raz, dwa, ty. Dobra, mały, rusz tyłem.
Powiedział pan ene due fije żmije, ale w klasycznej wyliczance mówi się ene due rike fa.
Idziemy, Mondralo. Aha, chwileczkę, a gdzie kije? Przecież twoja praca polega na noszeniu.
I co, może mam panu jeszcze przynieść klub golfowy? Ja piórkuję, żądam podwyżki. O chojna, co tam jest? Schował pan tu swoją teściową?
Czarno widzę twą przyszłość. Jest to taki duży dołek grubasków, sam raz dla ciebie.
O.
No dobrze, daj mi żelazko.
Co?
He? Daj żelazko.
Co?
Ogłuchłeś, mały? Mówię, daj mi żelazko.
Co?
To żelazny kij golfowy, tempaku.
Aha.
Chyba będę potrzebował żelaznej czwórki.
Czuję, że nic z tego nie będzie.
Co? Nie, och, tak, masz rację. Wiatr jest zbyt silny. To może lepiej daj mi dwójkę.
Nic z tego, nie da rady.
Gdzie moja dwójka?
Użył jej pan przy 10. dołku.
I co z tego?
Myślałem, że nie będzie potrzebna.
I zostawiłeś ją cymbale?
Mam taszyć ten złom do każdej dziury?
Co zostało? Młoteczek. Dołek jest za wodą, mam się tym kijem puknąć w głowę?
Hej, jojo! A może masz wodowstręt?
Strzelaj, jojo, bo zapuścisz tu korzenie! <laughs> Śmiało, jojo!
Ach, dawaj to! Jesteś beznadziejnym kijarzem. Zaraz, widzisz, mały? Udało się. Brawo, ruszamy, przyjacielu.
Przyjacielu?
Trudno w to uwierzyć, ale wreszcie się na coś przydałeś. Jestem bliski zdobycia tytułu mistrza.
Pluciu do domka.
Mam propozycję, mały. A może spędzisz ze mną całe wakacje jako mój osobisty kijkarz?
Marzyłem o tym od wieków. Muszę to przemyśleć. Nie.
Czuję, że masz szczęśliwą rękę, grubasku. Dobrze się zastanowiłeś? Chyba nie pogardzisz sałatą.
Ludi, hej, obudź się! Pobudka!
Hej, przyjemniaczku, nie słyszałeś o dzwonku?
Nie chciałem wszystkich obudzić.
Ach, jesteś wyjątkowo przewidujący. Ech.
To się wie! Ludi, pośpiesz się! Za chwilę otworzą sklep.
Ja odpadam. Lecę do roboty. Kupisz mi klakson, dobra? Reszta dla ciebie, Gula.
Jasne, Ludi. Hej, komu postawić lody?
I tak dołączyłem do świata pracy. Dostałem etat maskotki na szczęście.
Wymarzona pogoda do gry.
Nabrałem kondycji i opanowałem golfową nomenklaturę. Okazało się, że żelazko wcale nie musi służyć do prasowania.
Stoi pan pod wiatr, panie Pieniaczopulos. Radziłbym użyć drewnianej czwórki.
Hmm? Bardzo dobrze, Ludi. I od dziś mów mi jojo.
Nie ma sprawy, jojo.
Cóż, wracamy do gry.
O, moim skromnym zdaniem ta tyczka tu przeszkadza.
Hurra! Skoczymy na śniadanko, Ludi. Ja stawiam. Ty wcinasz truskawki ze śmietaną?
No jasne. Odkąd dla ciebie pracuję, to mój chleb powszedni. Jeszcze zapchałem się, nie przełknę ani jednej. No, niech stracę.
Potrzebujesz kalorii.
Niby dlaczego?
O 12:15 zaczynamy rundę.
Znowu 18 dołków? Chyba żartujesz, jojo.
Ależ skąd? Nie zostaniesz mistrzem, siedząc całe popołudnie na zadku i objadając się truskawkami ze śmietaną. <laughs>
No.
Kochanie, już jestem. Co z moim browarkiem?
Jakie ciasteczka! Obsłuż się sam, skarbie!
Ej.
Cześć, tato. Jestem wykończony. Przynieś mi coś zimnego.
Co?
Jeśli się szybko uwiniesz, dam ci piątaka za fatygę.
5 dolców piechotą nie chodzi. Kom si kom sa.
Andy, martwię się o Ludwiczka. Odkąd zarabia, ogromnie się zmienił.
I to najlepsze, pyszczku. Ciągle daje mi w łapę. O, proszę.
To nie jest w porządku.
Mogłem zażądać dziesiątaka.
Och, ja nie żartuję. On wydaje się jakiś dziwny.
Nie przejmuj się, mamuśka. Nasz Ludwiczek wie, co robi.
Jojo miał szczęśliwą pasę i twierdził, że to dzięki mnie. Byłem jego pupilkiem, więc w nagrodę wprowadził mnie do klubu.
O, dzień dobry panu. Witam.
Ostrożnie, nie porysuj go.
Mogłem korzystać ze wszystkich uciech życia na jego konto. Oficjalnie byłem tylko chłopcem od kijów, lecz czułem się jak członek klubu.
Ludi, zagrasz w piłę ze swoim staruszkiem?
Przykro mi, tato, nie dam rady.
Hej!
Jestem spóźniony.
Ludi, mój promyczku, moja perełeczko. Obejrzymy razem superniuchacza, mam pizzę i twoje ulubione ciacha.
Chciałbym, tato, ale ktoś w tym domu musi zarabiać na życie.
Zaraz, to ja jestem bumelantem?
Nie, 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 Jojo, posłuchaj. Mój makler mówi, żeby teraz inwestować w złoto, naftę i bawełnę.
Ponieważ sam ma bawełniany łeb. To era komputerów, chłopie. Jeden zaufany gość dał mi dziś świetny cynk. Kupuj akcje firmy PBM.
Poważnie, tato, tylko komputery. Oto przyszłość tego kraju. Jojo tak uważa.
Dzięki za cynk, synu, zainwestuję za skórniaka. Ponczusiu, ile tam się nazbierało?
O, aż $3 i... O, i dwa ciasteczka.
To mój komputer. <laughs> Od dawna w nią inwestuję. Chociaż grozi mi bankructwo.
Od kiedy interesujesz się robieniem pieniędzy, synku?
Jojo twierdzi, że wartość człowieka określa grubość portfela.
Jojo ci imponuje, nieprawdaż?
Mamo, czemu nie jemy na śniadanie truskawek ze śmietaną?
Ponieważ kosztują zbyt drogo.
Rety, dla was wszystkie dobre rzeczy są za drogie. Truskawki ze śmietaną, jajka w majonezie, nawet klaksony rowerowe.
Dość tego, Ludi.
Wiesz, Tommy? Dam ci 5 dolców, jeśli skoczysz do sklepu po łososia.
Nie mam czasu. Przygotowuję listę gości na urodziny.
Ludi, przyniosę ci go za dychę.
Andy.
O.
Henry, podjedź tutaj. Zrobisz coś dla mnie, Ludi? Umyj moją gablotę.
Myślałem, że mam wolne.
Nie jesteś wolny, dopóki nie powiem ci, że jesteś wolny. Kapujesz? Widzisz to? Mam na ciebie haka, grubciu. A teraz zakaż rękawy i do roboty.
Tak jest, sir.
Prędko, dawaj!
Chodźcie tutaj, szybko!
Co jest do studu?
<laughs> Wyglądasz jak zmokła kura!
Macie szmery pod sufitem? Ja tu pracuję!
Ciągle tylko pracujesz, Ludi. Już prawie wcale się nie widujemy.
Przykro mi, ale Jojo powiedział, że nie powinienem szwendać się ze smarkaczami, którzy nigdy do niczego nie dojdą. Bez obrazy.
Bez łaski.
Pewnie. Za co mielibyśmy się obrazić?
Przecież nazwał nas smarkaczami, którzy nic nie osiągną.
To był sarkazm, ciołku.
Ach tak, sarkazm.
Juhu! Czekam na wór prezentów!
Pamiętaj, Ludi, o pierwszej przyjęcie urodzinowe Tomiego.
O pierwszej, mamo, będę przy 10. domku.
Zapomniałeś o moich urodzinach?
Ależ skąd, braciszku, dostaniesz prezent. O, założę się, że już go niosą.
Dzień dobry, z drogi. Jeszcze podpis.
Proszę, śmiało, braciszku, otwieraj.
To olbrzymi super Niuchacz! Dzięki!
Ludi, oni zapomnieli oderwać cenę.
Nie, kazałem ją zostawić. Niech Tommy wie, jak bardzo go kocham. Wszystkiego najlepszego, mały. Do zobaczonka.
Zostawię ci kawałek tortu.
Nie jadam już tanich tortów. W klubie czeka na mnie pyszny mus czekoladowy.
Świetnie! Nie dam ci powąchać ani okruszka!
Ludi?
Co jest? Nie chcę się spóźnić.
Pewnego dnia zrozumiesz, że w życiu jest wiele rzeczy dużo ważniejszych od pieniędzy.
Otóż to. Dlatego trzeba mieć dużo forsy, by kupić te rzeczy. Ciao, mamciu. Siemanko, pracujecie dzisiaj? Co się z wami dzieje?
Taka gruba ryba jak ty potrzebuje całą ławkę dla siebie.
Jasne! Nie warto spoufalać się z takimi smarkaczami.
To był sarkazm. Wiesz, co to takiego?
Patrz i podziwiaj! Ach, wiatr zniósł piłkę. Ludi, Ludwiczku, i co ty na to?
A? O, świetny strzał, panie Jojo.
Chodź, Ludi, zmywamy się. Mam dziś spotkanie.
Wkroczyliście na moje terytorium, ha? Dość tego, doigrał się.
To znaczy, że powiesz wreszcie Ludwiczkowi, by skończył z tą pracą?
Nie, sam zabiorę się za golfa. Ten smyk ma zbyt dużą frajdę.
Dzień dobry panu. Idzie pan na bal przebierańców?
Tylko nie porysuj mojej bryki, to prawdziwy antyk.
Mogę w czymś pomóc?
Tak, gdzie tu można pograć w golfa?
Należy pan do klubu?
Wie pan, kim ja jestem? Ojcem małego Ludwiczka.
Ach, tak, tak, to pan pewnie jest Ludwikiem XVI, wasza wysokość.
Andy Anderson, tak?
A.
Trudno nie zauważyć rodzinnego podobieństwa. Jestem Jojo. Szukasz partnera, stary? Możesz zagrać ze mną. Ja stawiam. Zaraz znajdziemy ci kijkarza.
Upatrzyłem sobie jednego. Ludi, nad czym się zastanawiasz? Jestem twoim ojcem.
Ludi, kto ci płacił przez całe lato?
Ludi, kto cię żywił przez całe twoje życie?
Musisz być odpowiedzialny, Ludi.
Bądź lojalny, Ludi.
Kto cię uczył? Kto ci doradzał?
Kogo to obchodzi? Kto cię stworzył, Ludi? Z nicości. No, przy skromnym udziale mamy.
Mądry wybór, synku.
Ach, zdrajca.
Przy pierwszym dołku pan Anderson i pan
Hej!
Dobra, przyjemniaczku, pójdziesz ze mną.
O, ale mam fart.
Muszę odzyskać dawną formę.
To chyba trochę potrwa, Ludi. Masz coś do czytania?
Ej, tato, staraj się uderzać bardziej pod kątem, no.
Grałem w golfa, kiedy ciebie nie było jeszcze na świecie. Jak sądzisz, synu, kto wymyślił zasady tej gry? Haha, widziałeś to? Znać rękę mistrza.
Piłka, piłka!
A cóż to za osioł parkuje tak blisko pola golfowego?
Ty, tatusiu.
Świetne uderzenie! To jest to! Czuję, że zwycięstwo mam w kieszeni! Ludi, otwieraj szampana! Ludi!
Nie przebieraj tak nogami, ugnij kolana, rozluźnij mięśnie.
Ludi!
I ludzie płacą ci za takie rady?
Wieje lekki zefirek. Wezmę drewnianą trójkę. Co ty na to, Ludi?
Strasznie miękka ta ziemia.
Ekstra, panie Anderson, zaraz ujrzymy Chiny.
O!
Stopy złączone, tato, łokcie niżej i nie gap się tak na piłkę.
Ludi, masz 3 sekundy na podjęcie ostatecznej decyzji. Z kim ty właściwie pracujesz? Ze mną, mistrzem klubu, czy z nim, podróżnikiem do wnętrza ziemi? No?
Hej!
Co?
Proszę mówić z szacunkiem o moim ojcu. Noszę jego kije.
Pomyśl o finansach, Ludi. Nie pracujesz dla mnie, nie dostajesz forsy.
Ktoś mądry ostatnio mi powiedział, że na świecie są rzeczy ważniejsze od forsy.
Tak? Na przykład co?
Godność! Pokażę ci, tato, jak to się robi.
Tak między nami, panie Pieniaczopulos, to ja nie zgadzam się z Ludwiczkiem.
Jako stary wyga golfowy byłem w stanie na tyle usprawnić grę taty, że zaczął powodować trochę mniejsze spustoszenia.
Na pewno pan się zastanowił? Radzę wziąć drewnianą piątkę.
Proszę, mały, trzymaj. Wykop dołek w pułapce piaskowej na 14. Hurra! Ja cię kręcę! Widziałeś, Ludi? <laughs> Podziwiaj aktualnego mistrza klubu! Chyba już cię nie potrzebuję, co?
Raczej nie.
<laughs> Wiesz, co myślę, Ludi? Ty nie przynosisz szczęścia, bo to ja! Ja mam szczęście! Dziecko szczęścia to właśnie ja! Jojo Pieniaczopulos, najfartowniejszy gość na świecie.
Prosto w dołek. A mówiłem ci, że gram jak z nut.
Świetne uderzenie, tato! Ha!
Tam, to twoja zasługa, Ludwiczku. Przynosisz szczęście.
Zaraz, czy zarobiłem u pana na lody?
Ludwiczku, muszę ci coś wyznać. Wiem, że wyglądam na starego wyjadacza, ale szczerze mówiąc, dziś po raz pierwszy grałem w golfa.
Nie zalewaj.
Dzięki, że wsparłeś swego staruszka. Jesteś wspaniałym synem.
Tato, nie musisz mi płacić.
Nic z tych rzeczy. To przecież twój udział w zyskach.
W jakich zyskach?
Wykorzystałem twój cynk. Starczyło mi tylko na jedną akcję, ale jej wartość poszła w górę jak rakieta.
Dzięki, tato.
Komputery. A myślałem, że to tylko przelotna moda.
Serwus, nareszcie was znalazłem. Wiecie co? Chciałbym was przeprosić.
Byłeś wiśnia, jest ci przykro, już tego nie zrobisz, tak?
Cóż, tak. Czy chcecie, żebym się czołgał?
Jasne, że chcemy, Ludwiczku, ale nie mamy czasu.
Musimy ratować Grunewalda, podobno miał jakiś wypadek.
Ale gdzie on jest?
Pole golfowe, dołek 14.
Dołek 14? Tam jest pułapka! Prędko, jedziemy! Gazu!
Musi gdzieś tu być.
Hej, pomóżcie mi, o, chyba coś znalazłem. Przestraszyłeś mnie na śmierć.
To była zemsta smarkacza.
Cóż, tym numerem udowodniłeś, że nim nie jesteś. Masz piasek na włosach. Już po tobie! Hej!
Zostaw go, Jerry! Puszczaj!
Pogrzebiemy go żywcem! Żywcem!
I raz.
Ratunku! Idźcie!
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Ewa Markowska, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownictwo produkcji Dorota Suske-Body.
Szafa gra.